Idziemy do następnej maszyny rolniczej. Kosiarkę już nagrywałem, ale była taka w stanie złomowym. Ta jest taka w miarę kompletna.
Pół jednego koła brakuje tylko, bo w tamtym roku w przewracarce mi się koło spierdzieliło i zabrałem. Bo ona była kompletnie zrobiona.
Ale zaraz, zaraz, przecież. A co miałeś z tego? Ona ma ten dyszel dorobiony.
Tak, bo to taki pan w Bacikach robił takie specjalne przodki do kosiarek, żeby koniom było lżej.
Oryginalnie nie było. Aha.
I właśnie ja na tym jeszcze robiłem też to.
Już gumowe koła.
Tak, ta była na gumowych kołach.
I mówi, że masz do niej przyrząd żniwny?
Mam całość. Mam całość.
Bo jakbyś nie miał, to Stasiek ma.
Mam wszystko. Ja
Stasiek ma w Jaszczołtach, widziałem, na śpichlorku leży.
mam to wszystko, bo właśnie podnowiłem.
O, to jest ciekawa sprawa. Andrzej mówi, że sam kuje konie. Ja bym kiedyś chętnie zobaczył, jak się kuje konie. Jak mnie zaprosi.
No musimy się domówić.
Popatrzę, no, jakbyś kiedy kuł. Ja widziałem tylko w telewizji, jak się kuje. Duże, solidne podkowy.
Solidne podkowy.
No. Kiedyś to było tak, no ty mniej więcej już znasz rozmiary butów swoich koni, bo kiedyś na filmach widziałem, że kowal, wiesz, mniej więcej od razu z surówki doginał tą podkowę do wielkości kopyta.
Tak, tak. Tak, tak. Rozumiesz, te wioskowe kowale, to rozumiesz, już prawie wszystkie konie znali na wiosce. Bo miał podkowy przygotowane dla danego konia, zajeżdżałeś, a tam wiesz, tych rozmiarów nie było tak wiele, tam 5 rozmiary podków.
Jaki rozmiar? No. A te gwoździe to jeszcze są w skupieniach hufna.
Tak, tak, ufnale.
To się nazywają hufnale, a i ufnale.
Ufnale albo podkowiaki.
Podkowiaki, a te no, wkręty to a hacele kiedyś mi.
Kręty, grefy. Hacele też. Grefy, hacele.
A bo były letnie i zimowe, nie?
Były. Mam i te hacele, tylko że na tych hacelach nie jeździmy w tej chwili.
O. Miałem już taką, ale bez fotela właśnie.
No to by trzeba było. A to jak swoimi grabie.
Wspominałem. Co? Wspominałem.
Na swoimi grabie.
Wiesz, przeważnie każdy zdejmował ten się fotel.
A to tych nie było w ogóle.
A bo to siódemka.
To siódemka.
A, w piątce było na bolec nasadzany fotel.
Tak, piątka była na oryginalny, a to już nie, to jest dorobiony.
To dorobiony to już siódemka, to na parę koni.
Ta para koni chodzi elegancko.
To już na parę koni i wtedy jest oszczędność paliwa. A że tak powiem, owiec czy tam trawę i tak muszą jeść.
No to i nakarmić tak trzeba, co?
No.
No. Boi się wróci.
Przewracarka gwiazdowa, siódemka. Jak chodzi...
Przewracarko zgrabiarka.
Przewracarko, tak, pamiętam jak to się przestawia jeszcze.
No.
Wiesz, jak się chodziło z wykrywaczem po polu, to najczęściej czy po łące coś się znajdowało, to ułamane zęby z przewracarki.
Te zęby. <laughs> Te zęby. Oj, ich się nałamie. Oj.
Na złomie zauważyłem taki pielnik, opiełacz, obsypnik. Robiony, ale solidnie zrobiony.
Tu zęby od kultywatora można jeszcze podpiąć i będzie pielnik taki cały kompletny. W tej chwili to tylko obsypnik. Ale widać, że wszystko jest zrobione. No te radełka dokupione ze sprężynami. 2 złote za kilogram.